Czy specjalizujecie się w jakimś konkretnym typie stron, na przykład blogi, strony internetowe albo sklepy? Nie. Tak brzmi odpowiedź, ponieważ realizujemy wszystkie tego, tego typu strony, um, tym bardziej, że coraz częściej przykładowo e-commerce, sklep internetowy tak naprawdę posiada elementy zwykłej strony internetowej, również posiada bloga, również mogą tam być realizowane kampanie kierujące na konkretny landing page. Mogą również w ramach takiego sklepu powstawać akcje promocyjne, czyli tworzymy na przykład takie specjalne, dedykowane, wizerunkowe strony produktowe, więc mm, uważamy, że nie ma sensu zawężać się do jakichś e, jeszcze węższych typów stron internetowych. Po prostu potrafimy realizować strony e, każdego typu. Mm, a poza wymienionymi wcześniej, to również tworzymy strony, które mogą służyć na przykład akcjom konkursowym. Tworzymy strony takie e, związane ze sprzedażą produktów cyfrowych, strony promujące markę osobistą. Także generalnie y, bardzo szeroko, jeżeli chodzi o temat stron, natomiast w każdym typie strony mamy dość duże już doświadczenie, po kilkanaście, a w niektórych przypadkach po kilkaset e, przykładów stron internetowych. No i tutaj w tym zakresie uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie, więc jeżeli szukasz wykonawcy strony internetowej, to niezależnie od typu strony, e, prawdopodobnie będziemy w stanie e, pomóc Ci wykonać Twoją e, stronę. Zapraszam Cię do kontaktu, porozmawiajmy o Twoim projekcie i przekonasz się, czy do siebie pasujemy.